Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Słuchajcie, lecimy ze znakami zodiaku i zaczynamy. Bliźnięta. Widać, widać. Zaczynamy z bliźniętami na październik. Bliźnięta. Praca i finanse. Dwójka kielichów. Rodzina, dom, przyjaciele. Sprawiedliwość. Mm, single. Paź buław. Relacje stałe, związki partnerskie. Ósemka mieczy. Co przychodzi nieoczekiwanego do bliźniąt? Trójka mieczy. Na co bliźnięta powinny uważać w październiku? Na wieżę. Wyniki, podsumowanie miesiąca. Dziewiątka mieczy i energia, która będzie Wam ogólna towarzyszyć w tym miesiącu, to jest piątka buław. O, jest, jest walecznie, jest, jest o co walczyć. No dobrze, zaczynamy. Jeśli chodzi o pracę i finanse, myślę, że tutaj jest porozumienie, jest się z czego cieszyć. Mam wrażenie, że pewne umowy możecie, kochani, tutaj podpisywać. Mm, ja mam wrażenie, że wy... Mm, ja mam wrażenie, o, że wam daje radość, wam daje radość, daje, jesteście po prostu zadowoleni ze swojej pracy. Wy to trzymacie dla siebie, wy trzymacie to, kochani, w tajemnicy. Ja mam wrażenie również, że kierujecie się swoją intuicją, co zrobić, żeby poprawić, mm, poprawić czy to relacje w pracy, czy to poprawić mm, stan swojego, stan swojego dobra materialnego, tak? Umowy, tak jak mówię, mogą być podpisywane, natomiast tak jakbyście, kochani, wiedzieli, co macie robić, wiedzieli, czego chcecie i przede wszystkim kierujecie się w stronę własnego szczęścia. Wy chcecie mieć powód do radości, do świętowania. Co więcej, po czasie jakichś zmian, ja mam wrażenie, że tutaj były być może wcześniej jakieś problemy, jakieś stawiane granice, być może tutaj były jakieś mm, e, Warunki stawiane, tak? Jeśli chodzi o kwestie finansowe. Przede wszystkim kierowaliście się tym, żeby ta równowaga finansowa była. Stawialiście kroki, kochani. Natomiast przede wszystkim, tak jak mówię, no, wy dążycie do tego, żeby ta, to zadowolenie było. Jeżeli były podpisywane umowy, jeżeli będziecie podpisywać umowy, mam wrażenie, że będziecie się e, kierować głównie takim mottem: tyle, ile po prostu dostanę, tyle samo będę dawać z siebie. Będziecie omawiać jakieś kwestie związane z warunkami, jakieś kwestie umowy, warunki umowy, tak? Także przede wszystkim bronicie siebie i, i swoich racji. Jeśli chodzi o dom, rodzinę, przyjaciół, kochani, no tutaj ważą się być może jakieś losy. Ja mam wrażenie, że przede wszystkim staracie się zachować równowagę i sprawiedliwie oceniać sytuację. Być może tutaj było bardzo dużo problemów, doszło do jakichś strat, kochani. Dużo chłodu, dużo zimna, dylematy, w którą stronę iść, jak rozwiązać problemy, jak wyjść z jakiegoś braku, z jakichś strat. Wy przede wszystkim będziecie starali się zachować tę równowagę, równowagę, ale również będziecie sprawiedliwie oceniać sytuację. Te pary, które będą chciały się tutaj rozwieść, mam wrażenie, że może tutaj otrzeć się jakąś sprawę sądową, ewentualnie będziecie chcieli, kochani, e, zapobiec powstawania nowych problemów. Wy będziecie szukali drogi do jakiegoś rozwiązania, żeby mm, zakończyć straty. Kochani, patrzycie troszeczkę z innej perspektywy już na swoją przyszłość. Wy chcecie się spełniać, wy chcecie, będziecie korzystać z wielu możliwości, żeby spełnić swoje marzenia, kochani. Jeśli chodzi o singli, no, single realizują jakieś swoje plany, tak? Wy przede wszystkim chcecie pełni szczęścia, chcecie e, powrócić emocjonalnie do tego szczęścia, kochani, i tutaj e, plan jest taki, żeby odnieść sukces. Myślę, że po czasie jakiejś transformacji, jakichś zmian, Odradzacie się jako taka zadowolona z życia osoba. Jeśli chodzi o związki partnerskie, relacje stałe, kochani, są jakieś blokady, są problemy. Czujecie się, jakbyście byli w klatce mentalnej, jakbyście mieli związane ręce. Ja mam wrażenie, że komunikacja jest tutaj zablokowana. Wy macie uczucie, jesteście otwarci, ale na coś innego. Być może jesteście otwarci na to, żeby całkowicie dokonać zmian w życiu, żeby być może poblokować wszystko. <clears throat> Kochani, odnoszę wrażenie, że bliźnięta myślą o nowym początku, o tym, żeby zostawić przykrości, niektóre no, walki, kłótnie za sobą, żeby stanąć przede wszystkim na równe nogi. Wy szukacie równowagi w swoim życiu, wy nabieracie sił na nowe, na coś nowego, na jakieś nowości w swoim życiu. Także kłótni, oddalacie się od kłótni, wy nie chcecie się kłócić, kochani. E, Dlatego być może jest ta blokada, blokada w komunikacji, w jakichś, w stawianiu jakichś granic, kochani. To, co przychodzi nieoczekiwanego do bliźniąt w tym miesiącu, no trójka mieczy. Tu jest jakaś, kochani, droga zamknięta. Być może czujecie jakieś rozżalenie. Ja mam wrażenie, że niektóre bliźnięta być może no przede wszystkim bardzo mocno kombinowały, bardzo mocno korzystały z możliwości, żeby zachować równowagę w życiu. Bardzo mocno żeście tutaj działali. Ja mam wrażenie, że tutaj możecie odczuć, że nie macie jakiegoś wyjścia, że droga przed wami jest zamknięta do tej równowagi. I tak by trochę wychodziło z tego mm, rozkładu, że troszeczkę walczycie tutaj, kochani, macie nieprzespane noce, ym, są problemy i ym, blokady. Także droga do tej równowagi może być troszeczkę poblokowana, kochani, w tym miesiącu. Wasze działania, choćbyście szukali jakichś możliwości, może być zablokowana. Jest tutaj rozżalenie w związku z tym. Kochani, co jeszcze? Macie wątpliwości co do swoich przemyśleń. Siedzicie we wspomnieniach, tak? Macie, macie poczucie, że jesteście w jakiejś patowej sytuacji, kochani, jeśli chodzi o ustabilizowanie.
Na co bliźnięta powinny uważać? Kochani, na jakieś nagłe zmiany. Uważajcie, żeby nie burzyć, nie niszczyć wszystkiego wokół siebie. Jeżeli zakończy się cykl, no nie ma tego, kończy się jakaś radość w waszym życiu i dochodzi do takiego zamknięcia. Uważajcie, kochani, na to, żeby nie zamykać się na wszystkich, nie zamykać się na ludzi, nie zamykać się na otoczenie. Nie, tak jakbyście przechodzili do swojego, jakbyście szli w stronę swojej strefy bezpieczeństwa, ale zamykali się totalnie na wszystko. Kochani, uważajcie na to, żeby, żeby po prostu na te zmiany, kochani. No, jakbyście zamykali swoją otwartość i mm, poczucie takiej radości i zamykali się w sobie. Co więcej, wyniki podsumowanie miesiąca, kochani. Hmm. No macie nieprzespane noce, kochani, macie nieprzespane noce, zmartwienia są w tym miesiącu przy was. Wy szukacie tak jakby światełka jakiegoś w tunelu, wy szukacie jakiejś radości w życiu, szukacie przede wszystkim drogi do równowagi, wy chcecie rozjaśnić sytuację, jakieś dylematy. Mimo wszystko są zmartwienia, tak? Jest izolacja, są zmartwienia. Szukacie jakiejś jasności, jakiegoś rozjaśnienia sytuacji. Co więcej, mm, hmm. Ho, ho, ho. Przede wszystkim bliźnięta będą otwarte na to, żeby znaleźć klucz do rozwiązań problemów swoich, do wyjścia z jakiegoś konfliktu, do wyjścia ze sporu, z przeciążenia. Bardzo mocne kombinacje są, żebyście, żebyście jednak byli zadowoleni. Bliźnięta będą myśleć w głównej mierze o sobie, tak? Jaka energia będzie Wam przyświecać? E, jaka energia ogólna będzie Wam towarzyszyć w tym miesiącu? Kochani, walczycie. Przede wszystkim toczycie taką walkę wewnętrzną. E, ja mam wrażenie, że e, chcecie odciąć się od tego, co zepsuło się w Waszym życiu, gdzie, że tak powiem, mleko rozlało się. Wy chcecie czegoś nowego i mam wrażenie, że bardzo mocno walczycie o swoje nowe początki. Wyciągacie wnioski z tego, co się zepsuło.
Co więcej, pokusa jest jak najbardziej na ustabilizowanie się, na to, żeby zacząć coś od nowa. Zerknijmy na jednorożce, co chcą Wam powiedzieć. Jednorożce. Co chcą powiedzieć jednorożce? Rada dla bliźniąt na miesiąc październik. Zaufanie. Skocz w nieznane, miej wiarę i idź naprzód. Uwierz, że potrafisz latać. Dokładnie, kochani. Wy chcecie zacząć nowe działania, nowe kroki. Wy chcecie iść naprzód w coś nowego. Nie ufajcie w to, co robicie, kochani. Nie traćcie wiary. Myśli pozytywne dla bliźniąt na miesiąc październik. Zaufaj swojej intuicji. Czas przestać szukać rad u innych, a zamiast tego pora zajrzeć w głąb siebie. Wiesz, co jest najlepsze dla twojego ciała, umysłu i ducha. Usiądź i pomedytuj albo wybierz się na spacer po lesie. Zadaj sobie pytanie, czego potrzebujesz i wysłuchaj odpowiedzi. Dostrój się do swojego wewnętrznego przewodnictwa. Kiedy zadziała instynkt, uszanuj go. Masz odpowiedź i możesz sobie zaufać. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. Kochani, zaufajcie swojej intuicji. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajków, do subów. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.